Siema, witajcie, z tej strony Kamaron. Dzisiaj sobie zagramy w Happy Wheels. Yy, dobra, nie będę już gadał, no to odpalamy sobie. Nie będę odpa odpa od razu odpalę serwery, które stworzone przez innych graczy. I je zrobię od najlepszego, żeby nie było. Bo będę takich słabych nie grał. Będzie, będzie nudne, będzie nudne. Slow motion goal, okej, dobra, no to spróbujmy. No i co, no i co tu się robi, okej. Ale, Neuer! Dobra. Dobra. Yy, nie będę nic robił, ponieważ ja nie mam konta i nie chcę nic tu narobić, dobra. No i co, no to wpadamy tam. Kurwa, nie to chyba nie tą stroną. I'm, I'm... Spróbujmy jeszcze raz. Może teraz ma, jesteśmy trochę bardziej skuleni, to coś się nie stanie. Oj, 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 dobra. Tak, może... O, mój głowa! O, go rzuca. Dobra. Nie, muszę być pro. To jest już po prostu... Nie. A może zwyczajnie puścimy to. Nie będę nic ruszał. Może to jest... Y, don't move. A, mówiłem, mówiłem, nic nie ruszałem i przeszło. Także... Ale nic nie napisało don't move. O, infekcja. Jakaś infekcja. No co to jest? Sprawdźmy, dobra. No i co, jedziemy. Co, mogę to do tyłu. A, jakieś tam dziecko leży. A! E, dobra. Jakaś barelka mi tu pierdalać. Gin. Tu. Okej. Okay. Mogę do, chyba do tyłu teraz trzeba? Nie, to nie ma drzwi. Hmm. Hmm, na koło. Daj, daj, dajesz malina! Z dzieckiem jeżdżę po jakimś... U, już nie mam dziecka, więc nie mówię, że jadę z dzieckiem. No jak mam to wjechać? Nie wiem, spieprzyłem chyba sprawę. Spróbujmy. A, co się dzieje? Co się tu dzieje? Co tu się dzieje? Dobra. Jedziemy, a ty. N- nie wieszaj się. Dobra. Wypadł z tym dzieckiem, bo mnie denerwuje. A. Dobra. Nie, po prostu... Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? A ja jestem ninją. Dobra. Jesteśmy bez dziecka, będzie nam lepiej. A, jakieś te macki podjedziemy. A, daliśmy radę. Tak. Dobra. <clears throat> Jep, nie ma nic. Tu jest tak fajnie, tak jakoś upiornie.
Kible mi tu. O, o ty. O ty dziadu ty. No, znowu muszę, muszę zrobić jak ninja. Żebym się nie zabił. A, uuu, dobra. Ty jedziemy sobie. Kurwa. Nie mam przejebane. Ale popierdalam, wow. Hmm. Ojej. Wisi się buja, dobra. Lecimy dalej. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Uhu, jebłem. Do tyłu. No, wygrałem, dobra. Czy jakiś tam nie to. Throw yourself. Coś tam, coś tam, ja tego nie chcę czytać. Nie wiem, ja się tak. Ja się nacisnąłem Z. Lepiej, chyba lepiej, lepiej po prostu. A, mogłem jechać z kosiarką. Chyba zaraz wylecę za to. Jezus God, dobra. A Chuck Norris. To się rzucę. Chuck Norris. Ale niestety nie wygrałem, nie trafiłem na flagę. Dobra, no to co? No dobra. To idziemy. Aha, dobre! Daj. Dobra, ja się schowam. Fuck you, rasiści. Nie wiem, na chuj ja to mówię ten. Nie wiem, po co ja to powiedziałem o tych rasistach, no to jest po prostu. No to... Heart... Nie, ja, te, ja takich rzeczy nie lubię, takich jak heart, donation. Uuu, broni to Weidenfeller. Dobra. Jump, forest jump. No to co, no. Aha, mam się rzucić? Nie w tą stronę. Nie, jeszcze nie, też nie w tą. No. Fuck. Nie, to, to też nie to. Czemu dziecko się puściło? Yy, co pisze? Kurwa pisze. Mech. Mech. Yy, dobra, ja się z wami będę yy, w tej chwili żegnał. Yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Ja jestem Kamaron i właśnie nagrywałem Happy Wheels. Do zobaczenia w następnym odcinku.